A teraz, kochani, zobaczcie cały pałac w okazałości, tak z bliska, w detalach. Czy on nie jest piękny? To znaczy powiem Wam, że ja żółtego koloru nie lubię. Takiego właśnie żółci tutaj jak to jest, a jak ta farba jest tutaj, jak ten pałac jest pomalowany. No ale on akurat tutaj pasuje, bo takiej całej tej powierzchni Wilanowa, na tej całej powierzchni, tam z tymi ogrodami, to powiem Wam, że wcale źle to nie wygląda. Nie lubię na przykład domów pomalowanych na żółto i w ogóle nie lubię żółtych ścian. Pięknie, zobaczcie, tutaj na dole są okiennice. Ja mam bilet o 12:40, ale mogę już, bo tam się, wiecie, skanuje te bilety, wchodzi się przez takie bramki jak na lotniska i pan powiedział mi, że o 12:25 mogę już wejść na zwiedzanie, z tym, że bez przewodnika, ale ja już wcześniej zwiedzałam z przewodnikiem, więc wiem, pewne rzeczy wiem i tam bardzo dużo jest informacji w ogóle. O ile pamiętam, to tu będzie też porcelana z Miśni. W ogóle te pokoje takie królewskie. Ale jaki król i kto tutaj w ogóle przebywał? No to jest pytanie do Was. Wy mi powiecie, co tu takiego się działo w tej Warszawie za czasów, kiedy w tym pałacu żyli jeszcze głowy królewskie. I teraz idziemy sobie do... Gdzie my sobie idziemy? Idziemy do parku, bo jest godzina 11:30, czyli mam całą godzinę na zwiedzanie parku. Trochę czasowo mi to nie pasuje. No ale skoro już tutaj przyjechałam, bo to Wilanów jest w ogóle na obrzeżach Warszawy, powiedziałabym. To jest taka bogata, bardzo bogata dzielnica, gdzie tutaj, wiecie, prominenci mają swoje wille. Więc skoro już tu przyjechałam, no to tą godzinkę poświęcę na czekanie i kolejną godzinę na zwiedzanie. Tak wygląda pałac w Wilanowie. I tam już są ogrody, ale ogrody to zrobię Wam przebitki, bo nie mam już tyle pamięci pewnie. A czekam jeszcze, żeby Wam pokazać, jak w środku pałacu jest. Pozdrawiam, kochani.